Cześć, witam wszystkich ponownie w kolejnym odcinku kursu Angulara i dzisiaj w dalszym ciągu będę mówił na temat budowy formularzy reaktywnych. W poprzednich odcinkach poznaliśmy wszystkie trzy bloki konstrukcyjne, które umożliwiają nam stworzenie działającego formularza reaktywnego i to był Form Group, Form Control i Form Array. Dzisiaj chciałem Wam pokazać taką klasę, która się nazywa FormBuilder i klasa ta mm, umożliwia nam budowanie prostszej struktury formu-, formularza reaktywnego. E, klasa FormBuilder działa na zasadzie serwisu, czyli możemy ją w konstruktorze wstrzykiwać i później poprzez instancję tego, tej klasy mm, budować model formularza. W jaki sposób to zrobić? Zmodyfikujemy sobie w tym celu aktualny formularz. Przechodzę do Visual Studio Code i tutaj zacznę od wykomentowania tego dotychczasowego formularza. I tak jak mówiłem, zrobimy tu sobie, wstrzyknę instancję p od personal form, form builder, builder i zbuduję tu this my, już mamy nawet my form model, ok. I teraz budujemy go przy wykorzystaniu naszej instancji, gdzie wpisujemy, wykorzystujemy metodę group i wewnątrz tej metody będziemy podawać kontrolki naszego formularza. Takie same podam kontrolki, jakie były w tym poprzednim formularzu, tak abyśmy nie musieli korygować naszego widoku, naszego template'u. Podam zatem yo name i tutaj wystarczy, że wykorzystam nawiasy kwadratowe i w nawiasach kwadratowych cudzysłów, gdzie, wpi-, gdzie będę wpisywał wartość inicjalną albo pozostawiał je po prostu puste, jeżeli tej wartości inicjalnej nie ma być. Dla odróżnienia nie będę wpisywał max, tylko wpiszę Olga, kolejne availability i tutaj mm, to jest grupa zagęszczona, czyli muszę zastosować jeszcze raz group Jest start i start nie ma wartości początkowej i end też takiej wartości początkowej nie będzie miało. Dobrze, to jest koniec grupy zagęszczonej. Dalej description. Description bez wartości początkowej. I ostatnia, co nam zostaje, to form array, czyli tablicę e-maili, emails i tu będzie odwołanie do naszej instancji array i wewnątrz będą, będzie to tablica z pustymi wartościami inicjalnymi emails. Nagrajmy to sobie. Tak widzi, dla porównania, tak jak widzicie, struktura tego modelu formularza zbudowanego przy wykorzystaniu klasy FormBuilder jest moim zdaniem bardziej przejrzysta i upraszcza nam kod. W związku z tym ja myślę, że warto tą klasę stosować. Nie musimy mieć aż tylu wywołań form group, form control, form array. Wystarczy, że odwołujemy się do instancji form buildera i w sposób taki dużo klarowniejszy możemy zbudować nasz, nasz model. Przejdźmy zatem do przeglądarki. Mamy już wyrenderowany nasz arkusz, nasz formularz i zaznaczmy sobie brak, brak, Olga, W P, P L i jeszcze włączmy konsolę, wyczyśćmy ją tutaj i wyślij. Zobaczmy, co formularz przekazał nam. Availability, start, end, description brak, emails, jest tylko jeden e-mail podany, Olga, your name, Olga. Także wszystko się zgadza, działa to dokładnie tak jak ten poprzedni nasz formularz.
Jeszcze na zakończenie powiem, że sama klasa FormBuilder nie wnosi żadnych dodatkowych funkcjonalności ponad to, co możemy uzyskać za pomocą standardowych bloków kodu, czyli Form Control, Form, Form Group i Form Array. Jej funkcja jest jedynie upraszczająca, um, upraszczająca budowanie modelu. I to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Zapraszam Was na kolejne, które postaram się wkrótce też publikować. Cześć i do zobaczenia.